Trudno wyobrazić sobie uzdrowisko bez własnej pijalni wód mineralnych. Nie inaczej było w Jastrzębiu-Zdroju. Tutejsza solanka jodobromowa nie tylko nadawała się do kąpieli, ale również do picia. Dlatego też bardzo szybko postarano się o pijalnię. Co ciekawe, wielokrotnie zmieniała ona swoją formę. Jaką zatem historię skrywa niepozorny budynek znajdujący się w sercu Parku Zdrojowego? O tym dowiecie się z podcastu Historie z mojego archiwum. Tradycyjnie zachęcam Was do polubiania i komentowania, co pozwoli mi zwiększyć zasięgi i dotrzeć do większego grona osób. A ja nazywam się Marcin Boratyn i zapraszam na odcinek 16. Pijalnia o wielu obliczach. Kuracja pitna odgrywała ważną rolę w procesie leczenia sanatoryjnego. Jastrzębie-Zdrój dysponowało znakomitą solanką jodobromową, swoją jakością porównywaną z niemieckim Kreuznach. W XIX wieku lekarze dopiero odkrywali znaczenie jodu i bromu w leczeniu rozmaitych schorzeń, stąd chętnie dzielili się swoimi spostrzeżeniami na łamach książek i czasopism medycznych. Bogate piśmiennictwo niemieckie na temat jastrzębskiej solanki dostarcza nam wielu cennych informacji o jej składzie chemicznym oraz wpływie na zdrowie kuracjuszy. Z doświadczeń niemieckich chętnie korzystali polscy lekarze ordynujący w Jastrzębiu w okresie międzywojennym. Dr Stanisław Typrowicz najczęściej zalecał picie 200-250 gram solanki raz lub dwa razy dziennie na czczo lub między posiłkami. Zaleceń lekarza należało ściśle przestrzegać, ponieważ dowolne spożywanie wody zdrojowej mogło przynieść przykre konsekwencje. Jej nadmiar mógł powodować na przykład przeczyszczenia, a zbyt długie stosowanie zaparcia. Picia solanki odradzano osobom uskarżającym się na nadkwasotę, wrzody żołądka czy choroby nerek. W tym kontekście trudno dziwić się, że pijalnia wód była jedną z pierwszych inwestycji hrabiego Feliksa von Königsdorf. Nie wszyscy jednak wiedzą, że pierwszy tego typu obiekt w Jastrzębiu powstał w odległości kilkudziesięciu metrów od obecnego. Lekarz uzdrowiskowy dr Heinrich Faupel wspomina w swoim sprawozdaniu z działalności kurortu za sezon 1862, że w owym pionierskim okresie pijalnia znajdowała się w miejscu odwiertu, a więc i źródła solanki. Zmianę lokalizacji pijalni przeprowadzono po zmianach własnościowych w kurorcie. Pragnąc uatrakcyjnić młode jeszcze uzdrowisko, spółka akcyjna z Wrocławia sfinansowała budowę rurociągu oraz nowego pawilonu między Szwajcarką i Domem Zdrojowym. W jego murowanej piwnicy umieszczono pijalnię, zaś ponad nią uroczą drewnianą altanę służącą orkiestrze.
I tak około 1870 roku rozpoczęła się historia budynku oglądanego do dzisiaj. Warto jednak wiedzieć, że ówcześnie mogły działać dwie pijalnie. Wodę tej samej jakości, wspominał w 1878 roku dr Józef Weissenberg, pije się w obu miejscach, gdyż spływa ona do obu pijalni ze wspólnej kadzi umieszczonej umyślnie wysoko na wieży wiertniczej. Nie wiadomo, kiedy zaprzestano korzystania ze starszego obiektu. Pochodzące z końca XIX wieku najstarsze jastrzębskie pocztówki ukazują nam już tylko nowszą pijalnię. Gdy po powstaniach śląskich jastrzębskie uzdrowisko znalazło się w rękach braci Witczaków, budynek pijalni, a w szczególności altana, był już mocno wysłużony. W latach 20. przeprowadzono jego modernizację, przy czym zachowano murowaną pijalnię w niezmienionym kształcie, natomiast zupełnej przebudowie uległ pawilon orkiestrowy. Uzyskał on formę ładnej, ośmiobocznej altany w stylu, jak niektórzy nazywają, chińskim. Szybko jednak altana straciła swoje dawne znaczenie na rzecz wybudowanej muszli koncertowej. W związku z tym bracia Witczakowie postanowili zlikwidować ażurową konstrukcję, by na jej miejscu postawić właściwą pijalnię. Tę inwestycję przeprowadzono na kilka miesięcy przed wybuchem II wojny światowej. Budynek zyskał kształt oszklonego ośmiobocznego kiosku z płaskim dachem z cynkowej blachy. Niestety niedługo cieszono się z nowoczesnego, jak donosiła ówczesna prasa, obiektu pijalni. Już wkrótce przeszedł w ręce okupanta hitlerowskiego. Po zakończeniu wojny budynek był jednak zdewastowany, co potwierdza protokół zdawczo-odbiorczy spisany w listopadzie 1947 roku przy okazji nacjonalizacji uzdrowiska. Pijalnia była wówczas pozbawiona szyb okiennych oraz urządzeń technicznych. Konieczny był zatem kolejny remont. 1 maja 1948 roku otwarto odnowioną pijalnię, przy czym nie przeprowadzono w jej wyglądzie żadnych zmian. Stało się to w następnej dekadzie, kiedy płaski dach zastąpiono namiotowym. Aż trudno uwierzyć, że w tej formie pijalnia przetrwała aż pół wieku. W okresie PRL kuracja pitna wciąż odgrywała istotną rolę w leczeniu sanatoryjnym. W związku z tym pijalnia była tłumnie odwiedzana przez kuracjuszy, dla których nasze uzdrowisko oferowało dwie wody: mineralną Jastrzębiankę i stołową Katarzynkę. Ponadto można było kupić wody z innych zdrojowisk, m.in. Staropolankę, Jana czy Wielką Pieniawę. Niestety upadek jastrzębskiego uzdrowiska pozbawił mieszkańców możliwości nabywania zdrowotnych wód mineralnych, a sama pijalnia straciła rację bytu. O pijalni znowu zrobiło się głośno latem 2011 roku, gdy zburzono ją i w jej miejscu rozpoczęto budowę nowego pawilonu. Projektant założył, że będzie on nawiązywał do pijalni z okresu międzywojennego.
W kontekście historii tego obiektu dobrze się stało, że nie odtworzono jednej z poprzednich wersji. Pijalnia wielokrotnie zmieniała swój wygląd, dostosowując swój kształt do aktualnie panujących trendów. Można zatem podejrzewać, że pijalnia zdrojowa jeszcze nie raz zaskoczy nas w przyszłości swoim nowym obliczem. Podcast powstał w oparciu o mój artykuł pod tytułem Pijalnia o wielu obliczach, który ukazał się w Jastrzębiu z listopada 2011 roku.